Witajcie, zabieramy Was dzisiaj w rowerową podróż po Suwałkach. A zaczniemy od Zalewu Arkadia. Powstał on w latach 70. XX wieku na rzece Czarna Hańcza jako zbiornik retencyjny chroniący miasto przed powodziami. Z czasem przekształcił się w popularne miejsce rekreacji z plażą, pomostami i ścieżkami rowerowymi, stając się jednym z symboli miasta. Z zalewu przejechaliśmy na bulwary, gdzie płynie rzeka Czarna Hańcza. Swój początek bierze w Suwalskim Parku Krajobrazowym, niedaleko miejscowości Okliny, z jeziora Jegliniszki. Niedaleko bulwarów znajduje się mini tężnia solankowa. Wybudowano w 2023 roku i stanowi atrakcyjny punkt rekreacyjny, idealny na chwilę relaksu i zdrowy oddech w sercu Suwałk. Przejeżdżamy również obok kościoła pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa, znajdującego się w Parku Konstytucji 3 Maja. To najstarszy i największy park miejski założony w XIX wieku w stylu angielskim. Znajduje się tu Dom Wolności, fontanna oraz muszla koncertowa. Park pełni funkcję rekreacyjną i kulturalną, będąc ulubionym miejscem spacerów mieszkańców oraz turystów. Tuż przy parku jest ulica Kościuszki. Kamienice są wybudowane w stylu klasycystycznym, a w XIX i XX wieku budynki dobudowywano w stylu eklektycznym, które nawiązywały do wcześniejszej architektury. Przejeżdżamy obok galerii jednego obrazu. Po drugiej stronie parku znajduje się kościół świętego Aleksandra. Kierujemy się w stronę ulicy Chłodnej. Łączy ulicę Kościuszki z placem Marii Konopnickiej. W Suwałkach od 2008 roku odbywa się Blues Festival. Dojechaliśmy do placu Marii Konopnickiej. To była polska poetka, nowelistka oraz działaczka społeczna. Jak również pisała utwory dla dzieci, m.in. o krasnoludkach i sierotce Marysi, szkolne przygody Pimpusia Sadełko. Na placu możecie zobaczyć rzeźby owiec lub baranków, a także dwie fontanny, przy których można się zrelaksować.
W samych Suwałkach jest około 100 km ścieżek rowerowych. Składają się one z ścieżek rowerowych oraz ciągów pieszo-rowerowych. Jadąc tymi ścieżkami kierowaliśmy się w stronę dworca kolejowego, by wyruszyć w stronę domu.
A jeśli dotrwaliście do tego momentu, zostawcie nam lajka lub suba, a będzie nas to motywowało do dalszej pracy.
Do zobaczenia!
Na razie!